Hejka, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku.
W drugim odcinku młody.
Młody uczy i otwiera. Nawet może wszystkich wylosuje na tym openingu.
Ale to o losowanie to dopiero jak odpowiesz. Dobra, szybko dla tych, którzy dopiero teraz dołączyli. Alex odpowiada na 10, około 10, może 15 słówek, których się uczył kiedyś tam. I jeśli dobrze wszystkie odpowie, będzie mógł otworzyć 5 albo 10 boksów.
Tak.
No i zobaczymy, czy jeszcze będzie miał przy tym szczęście. I was również zapraszam do zabawy. Napiszcie tutaj, co o tym myślicie. I bardzo ważne, wszyscy dołączajcie do Discorda, bo będą wielkie zmiany na Discordzie. Będziemy losować wiele nagród na Discordzie. Także zapraszamy serdecznie na Discorda, no oczywiście na inne rzeczy, ale na razie na Discorda. Dobra, zapraszamy na odcinek.
Taki będę otwierał na Brawl Stars.
<laughs> A co nam Brawl Stars będziesz otwierał?
Boksy. Mi też zostawiacie bardzo dużo serduszek. I
I bardzo dużo, dobra, zostawiajcie mu bardzo dużo serduszek.
tak.
A ile chcemy lajków pod tym filmem?
Ja będę chciał bardzo dużo.
No to dobra, pierwsze słówko dla ciebie, jak jest jajko po angielsku?
Egg.
Egg, brawo, a jak jest po hiszpańsku?
Huevo.
Ślicznie, piąteczka, au. Pierwsze zaliczone, dobra, to lecimy z kolejnym. Jak jest zimno?
Po angielsku?
Po angielsku zimno.
Cold.
Cold. A jak jest zimno po hiszpańsku?
Frio?
Frio, dobrze. Oj, gościu.
Dwa zaliczone.
Kolejne słówko lecimy, trzecie. Powiedz, jak jest spać.
Sueño. Sueño się mówi. Tata no sueño.
No sueño i sueño, bardzo. Powiedz mi, jak jest... No, zrobimy więcej sobie. Powiedz mi, jak jest kot po angielsku.
Cat?
No, a po hiszpańsku?
Gato.
Gato, super. A powiedz mi, jak jest żółty.
Amarillo.
Amarillo po hiszpańsku, a po angielsku?
Yellow.
Dobra. A jak jest żółty kot po hiszpańsku?
Mogłoby się mówić amarillo gato.
Amarillo gato, pięknie, tego nie mieliśmy. Tata tak cię zapytał. Dobra, super. Jak jest, powiedz mi, chłopie, zielony? Tam, zawsze tam.
Verte?
Verde.
Już 9.
Co? No ale to jest verde.
Verde.
Verde, blisko. A powiedz mi, jak jest różowy?
Rosa.
A jak jest różowy po hiszpańsku? A to było po hiszpańsku, przepraszam. A jak jest różowy po angielsku?
Pink.
Pink. Ślicznie. Powiedz mi takie trudne, którego nie mogłeś zapamiętać, jak jest strzała?
Flecia.
Flecza, a po angielsku?
Owl.
Nie.
Owl. Nie, nie.
Arrow.
Arrow.
Arrow, ślicznie, bardzo ładnie, piąteczka. Bliziutko było. Dobra, zaliczone. Powiedz mi, jak jest łóżko po angielsku.
Bed.
A po hiszpańsku?
Kama.
Kama. Kama, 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 kamiji. Dobra, to było źle zaśpiewane, nieważne. <laughs> Mamy, jak jest stopa?
Pie. Pie.
Pie. A jak jest stopa po angielsku?
Foot.
Foot. Ślicznie, przepięknie, gościu. Dobra, zrobimy sobie jeszcze tylko dwa słówka. Jak jest ręka po angielsku?
Hand.
Głośniej, bo nie słyszałem.
Hand.
Hand, dobrze. A jak jest ręka po hiszpańsku?
Mano. Już tylko ostatnie.
Mano, piąteczka. Piąteczka. I gościu, powiedz mi, jak jest but.
Zapato.
A, ale jeszcze nie powiedziałem po jakiemu. Jak jest but po angielsku?
Sił.
Shoes. A powiedz shoe właściwie. Dobrze, a powiedz mi, jak jest but po hiszpańsku?
Zapato.
Zapato. Cudownie, gościu.
Tak się znam.
A wy wszyscy możecie wygrać kiełka.
Tak nie mogę.
Możesz. Wow, a wy wszyscy możecie wygrać kiełka skina. Znaczy właściwie 20 PSC na kiełka skina.
Mam już dwa kiełki.
Pamiętajcie. No, a to jest skin. A wy możecie wygrać kiełka skina, jak zapiszecie się na Discorda, bo i oglądaliście ostatni odcinek, bo tam właśnie we wczorajszym odcinku było wszystko powiedziane, jak wygrać, a losowanie już będzie dzisiaj najprawdopodobniej, no 23. To piąteczka, 5 boksów za każdą lekcję. Idziemy najpierw do sklepu. Za darmo weź.
To do Leon.
No, bierz Leona, bo tylko 9 nam trzeba.
Leon do ulepszenia.
Tak, bierz za darmo. No dawaj, dawaj, bierz za darmo. Teraz czekaj, tata ci szybciej weźmie, bo tu nie będzie do ulepszenia nic. O kurczę, ktoś już nas zaprasza. Teraz mamy tutaj go tylko 5 i mamy Bibi. Dobra, słuchaj gościu, mamy jeszcze monetki, ale już mamy tyle teraz do wydawania, więc będziemy czekać za 4 dni, będzie kolejny skin. Ale co my chcieliśmy zrobić? Boksy, 5 boksów, tak? No to proszę bardzo, jednego boksa.
Możesz otworzyć stąd. Mamy 2. Kurczę, nie ma farta na razie. Czekaj. Będę trochę ściszy. Czekaj, poczekaj.
Gele do ulepszenia.
Gejla do ulepszenia mamy. No. To bierzemy, tak. Dodamy to... Nie wiem komu, może...
Krukowi może.
Dawaj krukowi, bardzo dobrze mówisz. Dobra.
A to mogę jeszcze nowego Stopperera.
Nie możesz, już jest zablokowany.
To.
Musimy wbić 3000. Dobra, no to idziemy na pas. I proszę bardzo, możesz otworzyć jeszcze 4 skrzynki. Czekaj, tutaj damy.
Jest tu jeden.
Jeszcze, tu jest jeden, no. To już drugi będzie.
Jest! Gadżet od razu.
To Bibi.
Piąteczka.
To Bibi to jest.
Do Bibi gadżet, bardzo dobry gadżet jest. No, kolejny trzeci box. Uwaga. 3, ale to jest big box, to jest normalne. Nie będzie ulepszenia, bo wiem, że ty lubisz patrzeć, to to masz. Dobra. Jeszcze masz gemy, no weź sobie gemy. Ok, i ostatnie dwie skrzynki. Duża skrzynka. 3, znaczy nic specjalnego, nie będzie ulepszenia. Nie będzie. I nie będzie. I teraz może ostatni box. 2, kurczaki. Ale mieliśmy jednego gadżeta właściwie z 5 skrzynek. Pięknie. No chłopie, gratulacje. A jeszcze tu mamy skrzynki. Już większość widzów nie ma, zobacz. Tu mamy skrzynki, których widzowie jeszcze nie mają. Okej.
Był smutny opening niestety.
Co? Jaki smutny? Przecież trafiłeś Star Power.
Tak, ale nie...
Nie, przepraszam, trafiłeś gadżet.
Tak, nie było żadnego Star Powera, tak szkoda.
O, nie było Star Powera, ale wiesz co? Miałeś skina przecież też.
Tak, do kiełka.
Skina, no to co, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za opening. Dla młodego zostawiajcie, on chciał bardzo dużo serduszek, a ja bym chciał bardzo dużo lajków. No, zobaczymy, co wyjdzie lepiej. Pewnie serduszka wyjdą lepiej. I co, zapraszamy na kolejny odcinek? Jak zostawią nam tutaj dużo lajków, to zrobimy kolejny odcinek, tak?
Tak. Tak.
Tak jest, to co, piąteczka? I trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!
Pa, pa.